120 lat. Ludzie niektórzy śpiewają, 40 lat minęło jak jeden dzień. 120 lat minęło. Nie jak jeden dzień, ale minęło. 120 lat. Czego 120 lat? Kościół Zielonoświątkowy w Polsce. Co dla was ważnego jest 120 lat temu się wydarzyło? O kim żaden pastor nie mówi. Żaden zbór nie mówi. Czemu? No bo nas, wiecie, przytłumili tym ekumenizmem. Nie można już historii Siorkowca powiedzieć. Kościoła Zielonoświątkowego, charyzmatycznego już nie można za bardzo, to może troszeczkę tylko, bo pośród nas siedzą ci, którzy czuwają, żeby nas ekumenicznie na Rzym nastawić, prawda? Pracują nad nami dniem i nocą, żeby te rzeczy, które Bóg wypracował, żeby nam zabronić, prawda? 1 styczeń 1901. Bóg dokona czegoś niesamowitego. My wskazujemy Agnes Ozman, Charlesa Parhama, później w 1906 wskazujemy tego Seymoura, czarnoskórego kaznodzieję, ale kto pamięta dobre początki? Kto stanie dzisiaj z ruchu zielonoświątkowego na rozdrożach i powie, gdzie my jesteśmy dzisiaj? Czy my zwiększyliśmy przebudzenie zielonoświątkowe? Jak mogliśmy zwiększyć? Przez rozum, przez milion konferencji zrobimy zwiększenie? Nie. Przez naszą wiarę, przez nasze wiarę, przez nasze naciskanie na niebo, mając wiarę taką, jak mieli przodkowie, prawda? Smith Wigglesworth, ci prawdziwe mężowie wiary pośród ruchu zielonoświątkowego, a później ruchu charyzmatycznego, prawda? I 120 lat temu, i mówiłem 115, tak mniej więcej, 115, 114 lat temu Azusa, prawda? I wiecie, logicznie działanie Pana Boga powinno się zwiększać, zgodzimy się? Jeżeli w Topece Bóg dokonywał chwalebnych rzeczy, to później przyszedł w 1906 Azusa w Los Angeles. To tam Bóg dokonywał dużo większych rzeczy, potężne rzeczy się działy. Większość siorkowców były zawstydzonych, patrząc na swój zbór, swoich pastorów i tego, co Bóg dokonywał za Azusa. Jakie cuda były, ja czytałem to z zapartym tchem. Ja czytałem wiele książek, wiele Kazań pastorów czytałem i tak dalej, ale powiem wam, że to kazanie Seymoura i cuda i znaki, te raporty, które przychodziły z różnych, wiecie, z Indii, z Ameryki, jakie wielkie cuda się działy. Ja to czytałem z zapartym tchem, a ja nie jestem, wiecie, taki bezkrytyczny, że ja sobie, wiecie, dasz mi jakąś książkę jakiegoś tam pastora i ja już, o, bo jest znana nazwa, to ja teraz to wezmę i powiem, to musi być dobra książka. Nie, ja na pewno przeczytam, ja to przemodlę, ja popatrzę do Biblii, ja zapytam ducha i dopiero ci powiem, czy to jest dobra książka. Ale to, co tam czytałem, czytałem jako jedną z niewielu rzeczy w życiu, zapartym tchem i byłem poniekąd zaszokowany poziomem cudów i poziomem poruszenia Ducha Świętego, który był w Azusa. Byłem zaszokowany, jakie potężne rzeczy Bóg robi, jak ci ludzie wierzyli. Patrzycie na wierzących dzisiaj po niektórych zborach i kręcę głową. Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, czy wrzeszczeć. Nie wiem, czy do Boga wołać o pomstę. Nie wiem, czy wziąć, tak jak Pan Jezus, <clears throat> ukręcić mały, wiecie, jakiś ziemyk i pobić po głowach kogoś może. Dałoby się to dzisiaj w naszych czasach, wątpię, prawda? Zaraz na policję by zadzwonili. Ale zastanawiam się, co ruszy ludzi do wiary dzisiaj, co ruszy człowieka do wiary, co ruszy wierząkowców do wiary, co musi przyjść, żeby zielonkowcy, niektórzy zielonkowcy stali się po raz pierwszy w życiu zielonkowcami. Mówi, jak to stali się? A to do jakiego ja budynku chodzę? Tam jest szyld, jeszcze jest szyld u wielu z was, u niektórych przemianowali. Zauważyliście pewną prawidłowość, która się dokonuje od lat? Kościół, ta nazwa zielonkowwy jest przemianowana zawsze i usunięta z szyldu, usunięta, bo to razi ludzi. To jak razi ludzi, to ja jestem pastorem tego kościoła, jak to razi ludzi? Kogo razi? Ciebie, pastorze, razi? <laughs> Takie głupoty dzisiaj żyjemy, nie zobaczcie? Mamy trend stopniowego odsuwania tej historii kościoła zielonkowego. Dajmy to troszkę z tyłu, bo się ludzie zarażą. A później mamy ludzi, którzy chodzą do nas. Bo co? Bo ktoś ich poczęstował pączkiem, bo czuje się mile pośród nas, bo biskup kolejną jakąś nową rzecz ogłosi w naszych czasach, to jest niezgodne z Biblią. Może dlatego ludzie przyjdą, może to jest dobry powód przychodzenia, ale ja wiem, że wielu z was, może jak stanie w tej wierze i poczyta, jak ten ruch się zaczął, to może po raz pierwszy zrozumiecie, czym są zielonkowwe. Oni zauważyłem taką tendencję diabelską, że diabeł próbuje, jak coś jest takiego prawdziwego, To diabeł to później, że to tak powszednieje, powszednieje, powszednieje. I niektórzy zielonkowcy się zielonkowcami są tylko z nazwy. Może, Panie, którego, może ze względu na to, co tu głoszę, może ze względu na moje modlitwy i modlitwy wielu, może wielu zielonkowców stanie się im po raz pierwszy. Stanie się, bo zobaczcie, co to znaczy być zielonkowcem. Zielonkowec to nie jest zalot Biblii. Zielonkowec to nie jest ekumeniczny. Zielonkowec to nie jest, ja się wstydzę pentekostalizmu. Jeśli ja bym wstydził, posłuchajcie mnie dobrze, jeśli ja bym się wstydził pentekostalny, ja bym tego w życiu się z tym nie utożsamiał. W życiu. No bo jak? A my mamy liderów w kościele, którzy nie napiszą ci pentekostalny, no bo to im dwóch więcej katolików do nich dołączy. Którzy przez 10 lat wojują, że katolicyzm jest to, katolicyzm jest tamto. To nie jedyne nawrócenie. Rozumiecie? O co mi chodzi? A więc 1 styczeń i mamy 120 lat i czas jest, żeby ruch zrobił sobie mały przegląd. A jeśli jest to niemożliwe na poziomie pastorów, bo pastorzy są już tacy, wiecie, tacy dystyngowani dzisiaj i nikt na tak naprawdę prawdziwych rzeczy nie zważa. Niektórzy mają zabronione zważanie prawdziwych rzeczy, ale może wierzący w Kościele w Polsce pójdą po razu do głowy i zaczną analizować, z jakich początków wyszliśmy, jakie te początki były. I to nie chodzi, żeby się cofnąć w czasie i mówić, że mamy, wiecie, tak żyć, jak oni żyli w 1901, żeby ktoś, wiecie, tego nie wypaczył. Tu chodzi, żeby zobaczyć, że ten ruch się zaczął potężnie. Kiedyś, żeby się nazywać zielonkowcem pentekostalnym, to się to wiązało, że mogłeś być prześladowany, mogłeś być piętnowany i tak dalej, i tak dalej. Później zaczęli to stopniowo, wiecie, no, ci tacy, wiecie, negocjatorzy, którzy zawsze nas przehandlują, wiecie, mamy w kościołach pastorów negocjatorów, pastorów humanistów, którzy nas zawsze przetegują. Oni zawsze nas, wiecie, rozcieńczą, oni nas zawsze pododadzą jakieś rzeczy, oni zawsze jakieś nowe rzeczy wprowadzą, no bo ludzie nie chcą. Ale jak ludzie nie chcą, to ludzie nie pójdą za prawdziwym. Jak ludzie nie chcą prawdziwego diamentu, to jak ja ten diament trochę, wiecie, trochę go spapram, trochę go, wiecie, pokryję, żeby ktoś może jakiś jeden się dołączył, to ja spaczę to. I to samo robię dzisiaj z ruchem zielonoświątkowym. Więc może czas jest zobaczyć na początku tego chwalebnego ruchu. I jak już minęło Topeka przeszła, później przeszła Azusa, później się ruch rozniósł na cały świat. I nigdy, aż do naszych czasów, ten ruch się gdzieś nie zatrzymał. I dzisiaj w naszych czasach tylko mamy Ludzi, którzy mówią, oto jestem żywy. I wszyscy, jak śmiem powiedzieć, że jestem nieżywy, to lepiej się nie zastanowią. Ale niektórzy są żywi z nazwy, ale Pan Jezus mówi, że są martwi. Jacy martwi? Jak to jest żywy i martwy? Żywy trup. <laughs> Jak można być żywym trupem, prawda? Można. Może udawać, a gdzie się podziała ta wiara? Gdzie się podziało ta znanie historii? Gdzie się podziały te cuda i znaki? Gdzie się podziały uzdrowienie, uwolnienie? Gdzie się podziały głoszenie z pulpitów takie, że ludzi, że grzeszników na kolana prowadziły, grzesznicy wyli. Kiedyś pastorzy głosili, to grzesznicy wyli. Wyli w ławkach i prosili, żeby Bóg nawrócił, prosili, żeby Bóg wybaczył, prosili, żeby Bóg zmienił życie, prosili, żeby Bóg uwolnił demonów, prosili, żeby Bóg uzdrowił, prosili, żeby Bóg złamał rzeczy. Gdzie się to podziało? Dzisiaj mamy humanizm, zastąpia psychologia, te różne metody, wszystkie to nie działają i przez to się ruch zielonoświątkowy rozwadnia. A jak się rozwadnia, to mamy później, wiecie, coraz dalej od tej prawdy, coraz dalej od tej prawdy i później ludzie potrzebujący Ewangelii, ludzie potrzebujący zbawienia, ludzie potrzebujący chrztu, ludzie potrzebujący, co oni dostaną później? Jeśli my nie mamy, jeśli my nie wierzymy, jeśli nasze życie nie jest pełne wiary, jeśli Bóg się nie poszedł nasze życie, to co ja później dam człowiekowi, który przyjdzie z zewnątrz? Co ja dam? Chodź, przyjdź, masz szyld, tu masz tą koszulkę Adidasa i się załóż i jesteś teraz Adidas, jesteś teraz siokowiec. Masz tutaj długopis siokowca, masz ten długopis, mam tu nalepkę na samochód, się nalep, że siokowiec, a później ty jesteś pierwszy w kolejce do linii, tam gdzie niedowiarcy siedzą i ty się nazywasz sionkowcem. Ja mam apel do każdego sionkowca w Polsce, bo tak trzeba do tego podejść. Co zrobiliśmy po 120 latach? Jak dzisiaj ruch wygląda? Gdzie jest ten poruszenie ducha? Gdzie jest ta żywa wiara? Gdzie jest ten poruszenie Smith Wigglesworth? Dzisiaj nawet Smitha Wiggleswortha wycofają, położą jakiegoś tam T.D. Jakesa i tak dalej i wszyscy są happy, prawda? Spsychologizowaliśmy wszystko, zhumanistykowaliśmy wszystko. Zrobiliśmy zielkowców z nazwy, zekumenizowaliśmy wszystko. Teraz już wiecie, jestem kolegą wszystkich. Nawet z diabłem się niektórzy pastorzy zadają. Nawet diabeł jest dla niektórych pastorów okazją, żeby może go zewangelizują diabła jeszcze. Może go zaproszą na spotkanie, może diabeł coś kupi od nich.
I tak to wygląda. Więc po 120 latach wołajmy do Boga. Wołajmy, Panie, dotknij zbory, dotknij wierzących, dotknij młodych ludzi, dotknij starszych ludzi, dotknij pastorów i pokaż im, czy oni chodzą w wierze, bo wiara to nie jest gadanie, ja mam wiarę. Wiara to jest ja żyję, ja poruszam się w kierunku, ja doświadczam Bożej mocy i moja wiara jest wysłuchana. To jest prawdziwa wiara. Wiara, która jest żywa. Ja chciałbym, żeby każdy ziesionkowiec przejrzał te rzeczy. Każdy ziesionkowiec zobaczył, gdzie dzisiaj stoi. I powiem na sam koniec, żeby coś jeszcze kontrowersyjnego na was rzucić. Kościół ziesionkowy smutnie zatrzymał się. Ja mówię to po latach doświadczeń, po latach szukania Boga, po latach patrzenia. Kościół ziesionkowy zatrzymał się. Zatrzymał się i mówi, że ten poziom już jest wszystko. Później w latach 60. pojawił się ruch charyzmatyczny i część ruchu charyzmatycznego było dobrego, część ruchu charyzmatycznego, to jest do dzisiaj jest dziwnym ruchem, którego ja odradzam. Ale ci prawdziwi charyzmatycy, którzy są, oni zaszli, wielu z nich dalej niż Kościół Ziesionkowy. Jaka jest przyczyna tego? No bo jak Bóg mówi ziesionkowcowi, Biblia nakazuje, wyganiemy demony, a ziesionkowcy robią wszystko, żeby ich nie wyganiać, no to Bóg puka. O, to tu są charyzmatycy. Puk, puk, puk. Do pastora charyzmatycznego, pastor charyzmatyczny, trzeba z nich demony wyganić. Pastor charyzmatyczny pomyślał chwilę, mówi, to dawaj, to wygonimy te demony. No i rzeczywiście problem był demoniczny. I tak Kościół Ziesionkowy się zatrzymał. Ruch, tak Bóg tak wiele rzeczy powołał. Bóg prowadził ruch walki duchowej. Puka do pastora ziesionkowego. Pastor ziesionkowy, trzeba tutaj walkę duchową zrobić, bo tutaj są rzeczy duchowe, trzeba to złamać, trzeba to podtrzymać. Pastor ziesionkowy nie jest zainteresowany, bo on do ekumeny pędzi. No to Bóg idzie do pastora charyzmatycznego. Pastor charyzmatyczny staje, bierze autorytet i nagle demony są skruszone, nagle przychodzi to, co Bóg chciał. Trzeba się obudzić. Z Prosperity to samo. Gdzie ta pełna Ewangelii ziesionkowcy? Oto moje zawołanie, oto moja modlitwa za was. Niech Bóg dokona reszty.